Maciejku, a co to za podróż sentymentalna?
Mnie takie kolekcje zawsze wzruszają, a tu widać pasję i miłość do samochodów.
Unimog Made in Poland.
<laughs> Polski Unimog. Zaskakująca technika, zaskakujące możliwości, jaki wykrzyż. I to ma tyle lat, to już w zasadzie nie wygląda jak samochód, a ciągle na wykrzyżu stoi i się nie złamało.
I ciągle działa.
To z tą działalnością to powiedzmy, ale byłby działał.
A
Sądzę, że tak naprawdę dwa popołudnia i jara.
ja.
I jara.
Czy ten czołg był inspiracją do stworzenia projektu Budołaz?
Być może był daleką inspiracją, ale jeżeli chodzi tylko o właściwości terenowe.
Replika papieskiego Sara. Oryginał trafił niestety na złom.
Papa Mobile?
Nimo! A to jest pierwsze auto produkcji FSO.
To jest legenda. To jest pierwszy samochód, który zjechał z taśmy. To nie jest polski samochód. To był jeszcze samochód składany przez Pobieda, tak naprawdę, która przyjechała w systemie SKD, czyli przyjechał prawie kompletny samochód, podokładane były resztki tak naprawdę, obrandowane już wtedy polskim samochodem Warszawa.
To jeszcze Pobieda. FSO.
FSO Warszawa Żerań. O tyle historyczny, że to jest pierwsza sztuka, która dostała fabryczne numery.
Historii.
Przypłynęła.
Przypłynęła.
<laughs> No właśnie.
Szczęście, że się to udało.
A gdzie to w Finlandii?
Po lata w Finlandii Patryk znalazł. 2 lata drążył.
Dwa lata zdążył?
Tak, i udało mu się dotrzeć.
To ratunku, ale mu się udało.
No. A wiesz, że on należał do kierowcy rajdowego?
Nie.
Tak.
No.
I Altonen.
Do Altonena, tak.
To
Altonen?
Tak, tak,
Ten Altonen?
ten Altonen od tego słynnego Altonena 360.
tak. A mały Real, tak, Altonen był, jak oni przysłali ten samochód, to słuchajcie, pracował tam, teraz już nie żyje ten pan, ale wnuczek jego ma zdjęcia, gdzie Rauno Antonen był takim malutkim, jeszcze 10-letnim chłopakiem, a Augusto, jego ojciec, dostał ten z rządu samochód.
Ten piękny pojazd?
Tak, tak, ten, który...
I on tym jeździł.
No, no, więc to taka historia, wiesz, niesamowita.
Tego mówię, to ten Altonen, który
To kawał historii.
Ta Warszawka on dostał od rządu naszego polskiego, bo on miał promować tą Finlandię, tą
A ciekawe, czy oni
miał być dealerem.
Warszawę. Tak.
Dzisiaj to
Czy on nią tak zawijał dookoła?
Słuchaj, on zrobił specjalny garaż dla niej. On naprawdę musi, właśnie pracujemy nad tym, żeby puścić film Patryka, który nagrał, jak ją wyjmował.
Coś pięknego.
Pierwszy egzemplarz.
Tyle lat przeżyło w niemalże niezmienionej formie. Pamiętajmy, że to były czasy niedoboru wszystkiego. To jeździło w Finlandii, więc tam na pewno pomimo kultury technicznej troszeczkę innej, ale brak części dotyczył wszystkich tak naprawdę. Więc to, że to przetrwało w tak niezmienionej formie, to mówi tylko o jakości tego.
W takiej klimatycznej motoknajpie mógłby być nawet kelnerem.
Zamiast napiwków dostawałbyś na paliwko.
To miało być najgorsze Porsche znalezione przez Patryka gdzieś w jakiejś szopie, gdzieś w jakimś podwórku zapyziałe, które miało być najgorszym możliwym projektem. Po czym okazało się, że jest to jedna ze sztuk, którym pan Zasada ganiał się z Ryszardem Żyszkowskim, a to wyszło zupełnie przypadkiem. No i kilkadziesiąt godzin na samym YouTubie filmu, jak ten samochód był restaurowany. No ta ilość roboczo godzin włożona w ten samochód jest do tej pory nieznana tak naprawdę.
Ten piękny Rolls pokazuje całą historię aut dla dygnitarzy.
I z tego był duży Fiat.
Z tego był duży Fiat. To oni to nazywali wtedy, potocznie to się nazywało wanna. My dostaliśmy nowoczesne nadwozie, ale ze starym podwoziem.
I silnikiem starym.
Do sowieckich gaz i z fabryki Mołotowa.
Inspiracją dla konstrukcji Czapajewa był